Hej, to ja, Oliwier, i dzisiaj nagrywamy z teorii o Asu i ośmiobicie. Czy to wam czegoś nie przypomina? As i emotka ośmiobita. Zobaczmy. Jego oczy w emotce i w ośmiobicie. Czy to nie jest takie samo? Właśnie, więc idziemy zobaczyć w grze. A tu jest Brawl Stars. Dobrze. Jeśli wam się film spodobał, to zostawcie lajka w górę. O, to nasze nowe tło. Oczywiście as musi na nim być. Które... Hmm. Patrzymy ośmiobita. No rzeczywiście ma taką twarz. Ale powiem, ta teoria no trochę nieprawdziwa, ale taki sam kształt prawie mają. Nie. No, to nie są oni. Nie, bo zobaczcie na os, oczy ośmiobitowca. A tutaj na jego. To co wam czegoś kiedyś nie przypominało? Nie. Więc ta teoria jest obalona. Ale pokażę. Weźmy sobie tą mapkę. Nie tą. No. Dobrze, weźmy sobie. Dobrze, weźmy sobie teraz Karla. Jutro biorę skrzynkę i zobaczymy, czy ten kod na gryfa działa. Bo chciałam go sprawdzić i mówię, że on działa. Więc zobaczcie. O nie. Czekajcie, mogę już coś Czekajcie. Dobrze, przejdźmy już tą jedną grę. Bo chciałam wam coś pokazać, ale tego tu w krzakach nie widać. Kurde. Ból weź się rozwal, jakbyś mógł. Ale ja to dawno zauważyłem już. Po update'cie. Ból, mógłbyś tu rozwalić te krzaki, jak to miałeś. Bo chciałam coś. Okej. Już skumałem.
Mnie coś teraz zastanawia, bo jeszcze zobaczyłem jedną teorię. Ale to wam pokażę, bo to w krzakach nie działa. Dobrze już, darujcie im te gemy i tak przegramy. Jak chciałam tę teorię zobaczyć, tylko pokażę wam. Kurde, knockout. Nie, bo też będą krzaki, nie? No to jakaś... Dobrze, weźmy. Weźmy sobie bitwa dla znajomych. Idealnie sobie wyłączę boty. Będę sam grał. Gdzie ta mapka cholerna? To było na napadzie, tak? Wyłączę wszystkie boty. Wezmę akurat do niego. Wyłączę wszystkie boty. I uwaga, pokazuję wam teraz teorię. Zobaczcie na to. Tu jest przecież, przecież o tu nasz nowy brawler. A zobaczcie, a czemu tutaj u góry jest jego podobizna? Tutaj na samej górze, przy tej wieży. Tu stoję, tu na samej górze. Na samej górze. Jest podobny taki koleśka. I czemu tu się wszystko pali? Oczywiście już wiem, bo El Dragon to wszystko spalił. Piłem dziwne potki. O. Teraz tu jest jego napis u góry El Dragon. Taki nienagrafitowany, ale ten, El, ten Dragon to trochę nie przypomina tego Dragon. I oczywiście El Dragon wszystko podpalił. A tu jest nasz nowy brawler. A tu jest u góry też jego podobizna, ale czemu? Nie zostanie to nigdy chyba wyjaśnione. Czekamy, za... Czekamy na odpowiedź od twórców. I czemu to są jego te... No to co ma na klacie. I tu jest też portret naszej Pam. O tutaj nowej skiny, który kos- będzie kosztował raczej dwieście dziewięćdziesiąt dziewięć gemów. I teraz wielka teoria.
Właśnie, pokazuję wam to. To, co on ma na swoim, no powiem, klacie, ten, no jakby niby wajcha, to zobaczcie tu. On ma pudełko od tego. Cholera, muszę rozwalić. Bo przegram. I tak jest przegram. To nie zdążę. Chwilę sekund. To tu działa? No to słuchajcie. Mam taki plan. Na jutro. Otworzymy te skrzynki, ale nagram, jak robię te misie. Ok? Dobrze. I zrobimy sobie kolejną teorię. Dobrze? I zostawcie suba, jeśli wam się spodobało. I lajka. Jeśli teoria wam się w ogóle spodobała, więc do widzenia.